Cześć, dzień dobry. Bardzo się rozpadało, a to oznacza, że możemy robić rzeczy, na które szkoda czasu, gdy jest ładna pogoda. Taką pracą jest na przykład sadzenie roślin cebulowych, które będą kwitły wiosną, do donic. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak robić piękne kompozycje z roślin cebulowych, zapraszam Was na ten odcinek. Być może zastanawiacie się, dlaczego w ogóle sadzić rośliny cebulowe w donicach. No, dlaczego nie wystarczy posadzić je po prostu do gruntu? Tych powodów jest naprawdę wiele i warto je poznać. Po pierwsze, jeśli macie jakieś gryzonie, które skutecznie wyżerają Wam Wasze cebule, no to sadzenie ich w donicach będzie świetną, świetną alternatywą, świetnym rozwiązaniem, no bo tutaj już raczej nornica nie wejdzie. Mówię raczej, bo one są szalone i mają różne pomysły. Po drugie, jeżeli nie macie miejsca, to szczególnie dotyczy osób, które mają naprawdę małe ogródki albo na przykład ogrody już takie dojrzałe, gęsto obsadzone, gdzie te rabaty są wypełnione po brzegi bylinami i faktycznie ciężko Wam już jest coś gdzieś tam wciskać pomiędzy te rośliny, no to wtedy właśnie możecie tworzyć wspaniałe naprawdę kompozycje różnorodne w takich donicach. Kolejny powód, dla którego warto obsadzać takie donice, no to jest, jeżeli macie miejsce, które chcecie jakoś wybitnie rozweselić na wiosnę, miejsce, które często mijacie i być może w sezonie tam coś innego już Was cieszy, ale właśnie wiosną jest tam smutno, pusto, no nieciekawie. Wtedy właśnie te kompozycje w donicach będą dla Was ratunkiem. To może być wejście do domu, to może być taras, balkon. No takie miejsce, gdzie być może później dzieją się inne rzeczy, ale właśnie wiosną przydałby się tam kolor. Wreszcie, jeżeli nie lubicie widoku zasychających liści roślin cebulowych, a należy je pozostawić aż do całkowitego zaschnięcia w większości przypadków, no to również jest dla Was rozwiązanie, bo po prostu wtedy, gdy one już tracą na dekoracyjności, te donice zabieracie i chowacie sobie tam, gdzie już ich widok Was nie będzie bolał. No dobrze, a jakie donice można wykorzystać do takich cebulowych kompozycji? No to już naprawdę zależy od Was, bo możecie posadzić w nich na przykład takie wielogatunkowe, piękne zestawy i zobaczcie, tutaj już producenci wychodzą nam z pomocą i przygotowują gotowe, gotowe zestawy cebulek w pięknych kolorystykach, tutaj w różu, tu w bieli. Choć muszę przyznać, że dla mnie tej bieli jest trochę za dużo i ja ją będę rozweselać jeszcze dodatkowymi kolorami, ale to już zależy od Was, jakie kolory posadzicie, bo mogą to być właśnie w jednej takiej tonacji, a mogą być na przykład całkowicie szalone, czyli żółte, pomarańczowe, czerwone i jeszcze coś niebieskiego albo jeszcze coś fioletowego. Tu naprawdę jest duża dowolność, a w ogóle nie muszą być takie skomplikowane te donice i kompozycje. Mogą być nawet jednogatunkowe. Mi się bardzo podobają na przykład krokusy uprawiane w niewielkich doniczkach w zeszłym roku, to znaczy w tym roku, ale już Na, na początku tego sezonu, który właśnie mija, ja sadziłam rośliny pędzone, rośliny cebulowe kupowane w jakichś tam marketach czy na targach, na przykład jak hiacynty, jak niewielkie narcyzy. Nawet udało mi się szafirki takie kupić bardzo ładne i właśnie przesadzałam je do niewielkich doniczek i ustawiałam w miejscu na stole w naszym ogrodzie, gdzie często przechodzimy, które często mijamy. To mnie bardzo cieszyło, właśnie widok tych kolorowych, pięknych, kwitnących roślin cebulkowych, no mega mnie cieszył, bo w tym miejscu akurat nic nie rośnie. To jest stół, który stoi pod koroną naszego wiązu i później tam jest dużo cienia, jest ławeczka, no ale wiosną bardzo właśnie to, ten kącik, to miejsce zyskało dzięki tym, tym kolorowym donicom, tym kolorowym kwiatom i z przyjemnością tam siadałam, żeby napić się kawy, żeby zanotować coś w planerze, żeby odpocząć, żeby porozmawiać z mamą, no i żeby po prostu pozachwycać się naszym ogrodem. Także teraz z myślą właśnie o tej kolejnej wiośnie, która niebawem, mam nadzieję, nadejdzie, że ta zima minie szybko, będę sadzić rośliny cebulowe, ale stworzę taką większą kompozycję, czyli po prostu to się nazywa lazania cebulowa. Dlaczego lazania? No bo te cebulki układamy warstwami, jak w tej potrawie lazania. Jeżeli boicie się, że te cebulki, no jak to będzie, jedne nad drugimi, nie martwcie się, zobaczcie, jak to wygląda. Natura znajduje sobie sposób i miejsce na to, żeby wszystkie cebulki pięknie wykiełkowały, no a my ludzie wykorzystujemy to, że one mają taki silny imperatyw, żeby iść cały czas do góry, szukać swojego miejsca. Co potrzebujecie do stworzenia takiej kompozycji? No po pierwsze dużą donicę, oczywiście z dziurą odpływową w dnie. Ja tutaj ją już zasłoniłam sobie kawałkiem starej doniczki, żeby się ten odpływ nie zatkał. No i oczywiście warstwa drenażowa. Mam tutaj pasażera na gapę, <laughs> ślimak przyszedł. Warstwa drenażowa, którą dam na dno i ja jeszcze stosuję, i to wielokrotnie, nie tylko raz, to zresztą widać, bo ten styropian jest już brudny, właśnie styropian na dno. Dlaczego to robię? Bo taka donica wypełniona po brzegi ziemią będzie bardzo ciężka, a potem jednak ktoś ją musi ustawić, a potem jeszcze schować, gdy już nie jest taka ładna. Dlatego ja część tej donicy wypełniam trocinami, dzięki czemu jest ona po prostu lżejsza w transporcie. Do sadzenia roślin cebulowych używam kompostu pomieszanego z ziemią. To mi się sprawdza najlepiej. Ta warstwa styropianu zapewnia też dodatkowy drenaż i przepuszczalność donic, co jest bardzo ważne, szczególnie zimą, bo największy problem z zimowaniem i z sukcesem właśnie w przygotowaniu takich lasagne cebulowych jest to, żeby te cebule przez okres zimowy nie zgniły, ale o tym powiem więcej na końcu tego odcinka, więc oglądajcie do końca. Na dnie umieszczam tulipany. Ogólnie na sadzenie tulipanów najlepszy czas jest pod koniec października i później, więc jeżeli chcecie wykorzystać te rośliny w swoich kompozycjach, no to poczekajcie z tworzeniem tych lasagne cebulowych właśnie, no aż będzie już no, koniec października, listopad. Dlaczego daję je na dno? Ano dlatego, że tulipany wypuszczają całkiem długie łodygi i zobaczcie, jeżeli ja je umieszczam tutaj mniej więcej na tej wysokości, no to tutaj sobie ta łodyga idzie i te kwiaty będą no, na wysokości trzydziestu do czterdziestu centymetrów. Natomiast gdybym tulipany dała wyżej, no to po pierwsze im to zaszkodzi, bo nie lubią być tak płytko posadzone, a po drugie te pędy będą bardzo wysoko i wtedy po prostu będą się tak no, nieładnie chwiały, a w takiej donicy, to znaczy no to wszystko zależy, jakie gatunki posadzicie, bo jak będzie ich naprawdę dużo, wypuszczą liście, to będą narcyzy, to będą hiacynty, no to one też stanowią takie fajne podtrzymanie dla tych tulipanów, ale jeżeli zdecydujecie się na przykład na same tulipany, no to one wszystkie będą dosyć wysokie. Jaka jest tajemnica sukcesu w tworzeniu takich kompozycji? Według mnie jest to dobór gatunków, tak żeby wszystko kwitło naraz, bo próbowałam robić takie kompozycje, żeby najpierw kwitły jedne cebule, później inne i nie, ten efekt nie był taki, kiedy ta pełna kompozycja rozkwita naraz. Po prostu musiałam czekać na kwiaty, a inne na przykład już rośliny cebulowe kończyły kwitnienie i już ich liście szpeciły. No to nie było takie aż dekoracyjne, więc według mnie, to jest moje zdanie, wy możecie mieć inne, ale wydaje mi się, że lepiej tak dobrać gatunki, żeby mniej więcej chociaż kwitły w podobnym terminie. Koniecznie napiszcie mi, jakie są Wasze doświadczenia z tworzeniem takich cebulowych kompozycji i czy właśnie staracie się tak dobrać gatunki, żeby kwitły wszystkie naraz, czy jednak wolicie rozciągać ten efekt w czasie. Mam dla Was świetną wiadomość już w przyszłym odcinku.
Ogłoszę konkurs z okazji sześćdziesięciu tysięcy subskrypcji, ale chyba jeszcze nie dobiliśmy do tej liczby, więc naciskajcie szybko subskrybuj, a już w kolejnym odcinku pojawi się pytanie konkursowe. Nagrody są atrakcyjne, pytanie nie będzie trudne, więc mam nadzieję, że będziecie chętnie brali udział w tym konkursie. Kolejną ważną informacją i takim trikiem jest to, żeby tych cebul jednak dosyć dużo napchać. Niedobrze wyglądają takie kompozycje, takie zestawy, kiedy tych roślin jest mało, kiedy jest tam parę kwiatków. Nie żałujcie, to ma być, wiecie, taki efekt wow, coś, co powali Was, sąsiadów i znajomych na łopatki, więc wypchajcie po brzegi te donice. Jeżeli ułożycie już pierwszą warstwę roślin cebulowych, możecie przysypać je ziemią i zacząć układać następną warstwę. Teraz dokładam drugi kolor, to są właśnie te białe tulipany. Następnie narcyzy, jest ich niestety mało, i hiacynty. Na koniec drobne cebulki czosnków i postanowiłam jeszcze jednak dołożyć tutaj te krokusy, żeby może faktycznie coś się tutaj pojawiło już wczesną wiosną. Jak widzicie, te cebulki, no jakby w takiej dużej donicy po prostu giną. Jest, nie, nawet jeżeli kupiłam dziesięć sztuk, to nie ma ich jakoś tak zabójczo dużo, dlatego właśnie weźcie sobie do serca tą moją radę wcześniejszą, żeby po prostu sadzić tych roślin jak najwięcej, żeby ten efekt Was no, zachwycił, bo po to to robimy, żeby te cebulki przyniosły nam radość i szczęście wiosną. Teraz zasypuję, no i oznaczam, słuchajcie, to jest bardzo ważne. Nie będę tutaj pisać, że lazania, no bo przecież wiem, że lazania, ale napiszę jakie kolory, czyli białe, różowe, fioletowe. Słuchajcie, teraz trzeba by to było podlać. I właśnie to podlewanie jest najważniejsze. Tak jak wcześniej Wam powiedziałam, że problemem z tymi cebulowymi lazaniami jest kłopot z ich przechowaniem po prostu, żeby nie zgniły. Więc taką dobrą praktyką jest podlanie ich i danie gdzieś pod dach. Może to być nieogrzewana szklarnia, może to być szopka. Nie chodzi o to, żeby tam było ciepło, wręcz nie ma być ciepło. Chodzi o to, żeby tutaj się nie lała woda i śnieg i te cebule nie zagniwały, ponieważ właśnie zamakanie to jest główny problem i najlepiej będziecie kontrolować te warunki, jeżeli dacie sobie takie donice albo chociaż pod okap do, domu, gdzieś do garażu nieogrzewanego, No tam, gdzie po prostu nie będzie cały czas im padać na głowę. Ja spotkałam się ze wskazówkami, żeby w ogóle nie podlewać już więcej tych roślin cebulowych dopiero na wiosnę. Ja się trochę boję <laughs> tak zrobić, więc mniej więcej raz na pięć sześć tygodni trochę jednak je tutaj podlewam. Teraz mam dla Was super wskazówkę. Jeśli macie na przykład bratki, które już uprawiacie na przyszły rok, wysialiście sobie je w czerwcu, one już rosną, być może nawet czasami są takie szalone, że zaczęły kwitnąć, możecie je tutaj powsadzać, również możecie wsadzić tutaj laki, one będą pięknie dopełniać tych kompozycji, będą fajnie kwitły. Jeżeli macie gdzieś w ogrodzie, na trawniku mech, którego chcecie się pozbyć, również możecie tutaj sobie to rozłożyć, żeby po prostu te donice wyglądały no ładniej, ciekawiej. Bardzo fajnie sprawdza się też tworzenie takich zimowych, świątecznych dekoracji właśnie na tych donicach. Jeżeli chcecie, żeby w waszej szklarni no było tak bardziej wesoło, świątecznie, to możecie to zrobić, no a później wiadomo, po świętach zdejmiecie po prostu te dekoracje. W kolejną niedzielę, dziewiętnastego października, w naszym ogrodzie będziemy kończyć, żegnać sezon. Robimy imprezę, zakończenie sezonu, jesienne przebarwienia. Liczymy na to, że pogoda dopisze, że będzie pięknie, kolorowo. Już zaczynają się wspaniale przebarwiać klony, trawy, byliny i inne drzewa. Grujecznik już zaczyna przepięknie pachnieć, więc serdecznie Was zapraszam. Spotkajmy się tego dnia w ogrodzie na wzgórzu. Przygotowujemy dla Was też niespodzianki, dyniowe dekoracje, wrzosy, także ogród będzie pięknie ustrojony na jesień i mamy nadzieję, że wspólnie zakończymy ten sezon, będziemy świętować, no i snuć plany na wiosnę. Także zapraszamy. Jurajska ulica sto siedemdziesiąt, trzydzieści dwa zero sześćdziesiąt pięć, Filipowice koło Krzeszowic, niedziela dziewiętnastego października od jedenastej do piętnastej. Bilety kupicie na sklep kropka twój ogrodnik kropka p l. To już wszystko, co przygotowałam dla Was w tym odcinku. Mam nadzieję, że razem ze mną wykonacie takie cebulowe lasagne, będziecie tworzyć swoje własne, piękne kompozycje roślin cebulowych w donicach. Ja idę na łowy szukać doniczek, bo kupiłam całkiem sporo cebulek i na tej jednej donicy na pewno się nie skończy. Życzę Wam, żeby pogoda była jak najładniejsza, żebyśmy naprawdę mogli dużo jeszcze w naszych ogrodach zrobić. A następny odcinek będę nagrywała o tym, jak sadzić drzewa z gołym korzeniem i jak przesadzać byliny i dzielić je przy okazji tego przesadzania właśnie na rabaty jesienią. Dzięki i do zobaczenia. Pa!